Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek dziesiątego tygodnia zwykłego i w dzisiejszym fragmencie Ewangelii według świętego Mateusza Pan Jezus stawia nam dość trudne współczesnemu człowiekowi wymagania moralne związane z grzechem cudzołóstwa, ale raczej podpowiada, co trzeba zrobić, aby do tego grzechu nie doprowadzić. Jeśli twoja ręka jest ci powodem, oko, noga, odetnij je. I nie chodzi tutaj o takie fizyczne odcięcie sobie kończyn czy wydupanie oka, ale chodzi o odcięcie się od pokusy, która może do tego właśnie grzechu doprowadzić. Dzisiaj mówimy, że są odejścia z kościoła, że rozpadają się małżeństwa, że dzieci w rodzinach cierpią z powodu tego, że matka, ojciec odchodzi. Bo może właśnie dlatego, że zabrakło, kiedy pojawiła się pokusa zakosztowania czegoś więcej, zabrakło odcięcia się od tego momentu. I właśnie o tym dzisiaj mówi Pan Jezus. Jeśli twoja ręka, noga, oko jest ci powodem, odetnij ją. Lepiej być ślepym, ułomnym, kalekim, ale wejść do Królestwa Niebieskiego. Bardzo trudne zadanie, szczególnie, że dziś wielu se tłumaczy chwila zapomnienia, moje uczucie, moja prywatna sprawa, ale czy rozpad małżeństwa, zostawienie sutanny, habitu, kryzys, cierpienie dzieci to nie jest sprawa wspólna? Czy nie jest to sprawa prowadząca do tego, abyśmy się odcięli od pokus, które nas do tego grzechu prowadzą? Dzisiaj Jezus nam podpowiada: odetnij, nie daj się pokusie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego piątku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.